Poświęćmy kilka chwil na przypomnienie naszego pokładowego regulaminu. Bezpieczeństwo jest priorytetem, dlatego powinniście mieć przez cały czas zapięte pasy. Samolot ma jedno wyjście. Właśnie tu. Gdy będziemy odwiedzać te wszystkie egzotyczne miejsca, znajdziecie chwilkę na podziwianie piękna miejscowej architektury. Nie zabraknie czasu na zabawę, ale pamiętajcie, odmowa śpiewania prowadzi do natychmiastowej dyskwalifikacji. Starajcie się zawsze wyciągać pomocną dłoń do kolegów z drużyny. Po dotarciu do celu naszej podróży, jeden z uczestników dostanie od nas miłą niespodziankę z wycieczki. 1 milion dolarów! Więc schowajcie bagaż podręczny i umieśćcie stoliki przed fotelami w pozycji pionowej, bo czeka nas wszystkich niezła jazda! Zaraz zaczynamy totalną porażkę w trasie!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka w trasie.
Ojej, zobaczcie, kolory drużyn.
Dlaczego my mamy żółty? Nie jesteśmy tchórzami.
Wyluzuj, kotku, to jest złoty, bo drużyna zwycięzców zawsze będzie górą.
Nie wierzę, że Duncan został zdyskwalifikowany. On tylko nie chciał śpiewać.
Może on nie umie śpiewać?
Hej, on potrafi zrobić wszystko, co tylko chce. A teraz musi siedzieć sam w samolocie i czekać na lot do domu. Biedaczek, musi mu być smutno.
Czy ja słyszałem, że...
Nie.
Bo to brzmiało jakbyś...
Ale tak nie było i nigdy nie będzie.
Fani Duncana i Courtney będą zdruzgotani, ale teraz ty i Owen zostaniecie najpopularniejszą parą totalnej porażki na mojej stronie.
Owen rządzi! Wiedziałaś, że on potrafi wygwizdać hymn narodowy nosem?
Jest spoko, ale daleko mu do Cody'ego. Czy wiesz, że Cody spał ze swoim pluszowym strusiem Jerrym aż do... O, właściwie ciągle to robi.
A ty skąd to wiesz?
Rozmawiałam z jego ciocią. Podałam się za ankieterkę.
Przerażasz mnie.
Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam Egipt. Czuję, że to miejsce spodoba mi się jeszcze bardziej, gdy będę was obserwował przy waszym drugim wyzwaniu. Wielbłądzim wyścigu!
Gdzie jest reszta wielbłądów?
Nie ma żadnych innych. To jest wielbłądzi wyścig, a nie wyścig wielbłądów.
Tak!
Co?
To my wygraliśmy ostatnio. Jedni dostali wielbłąda, drudzy kozę, a my tylko patyk.
Każda nagroda ma swoje zalety. Poważnie. Waszym celem będzie najsłynniejsza rzeka na świecie, czyli Nil. Wszystkie drużyny muszą dowieść swoje nagrody aż do mety. Macie minutkę na burzę mózgów.
Ruchy, ludzie! To jest wyścig!
A chwila! To jest drużyna Amazonek, nie dyktatura Amazonki.
Świetnie! Przestanę się rządzić, jak ty zaczniesz coś robić dobrze!
Ej, super! Usiądę mu na szyi! Właśnie się przedstawiłam po wielbłądańsku.
No, gratulacje.
O! Cześć! Miło cię widzieć. Wyskoczymy gdzieś potem?
Cody, cześć! Słuchaj, ciągle jestem ci wdzięczna, że wtedy umówiłeś mnie z Trentem.
Nieźle, co? A skoro go już nie ma? <laughs> No tak, ja jestem wolny.
Słyszałeś? To był tupot dziewczyn z całego świata, desperacko próbujących znaleźć się przynajmniej kilkaset kilometrów od ciebie.
W końcu ją zdobędę. To tylko kwestia czasu i uporu, i upokorzenia. Urodziłem się, by być upokarzany.
Przecież mamy siebie. Nie potrzebujemy wielbłąda. Nikt nas nie zatrzyma. Mamy wolę i siłę i wspólnie zwyciężymy!
Tak!
Super!
Ruszamy!
No nie, to ja jestem fanką numer 1 tego programu. Tak jest napisane na moim blogu. A ten Alejandro, on nawet jeszcze nigdy nie był w telewizji. Jakoś go nie widziałam w gorącym ciachu miesiąca. Nie wiem, co te dziewczyny w nim widzą. Odbiło im?
Jeff, słuchaj, to musiało wyglądać fatalnie, ale chcę, żebyś wiedział, że wcale nie zemdlałam na widok Alejandro. To przez ten upał. Bardzo bym chciała się teraz wtulić w twoje miękkie, ciemne, blond włosy.
Ja! Tak właściwie, to za pomocą tego kija mogę was obronić przed pustynnymi żmijami. One czają się wszędzie.
No co ty?
Nie lękaj się, ja cię obronię!
Ej, Kolo! Uważaj, bo zrobisz komuś krzywdę.
Co jest?
Najpierw niechcący uszkodziłem mumię psa, a teraz zraniłem ptaszka. A kurczę, ja kocham zwierzęta. To by mi się nie przytrafiło w domu.
Sierra, Owen, ruchy, ruchy.
Ha, to jest czad! Ale wiadro! Czy ale kazam? Będę cię nazywał Al, dobra? Dawaj, Al!
Już to widzę.
Nie trać wiary. Uwierz w nas! O! Idealna równowaga!
Dobra, jestem pod wrażeniem.
To kwestia rozłożenia ciężaru. Każdy po studiach inżynierskich i z IQ powyżej 163 by to wykombinował. Przy okazji, uważam, że po mistrzowsku pilotuje pan samolot.
Kto? Ja? Gdzie?
Nie ma się co rumienić, to prawda.
Dobra, więc Nil jest gdzieś tam. Wielki i wodnisty. Raczej nie da się go przegapić. A jak przegapicie, to po was. Pewnie zabiją was miejscowe skarabeusze. To ich okres godowy, a w tym upale potrafią być naprawdę napastliwe.
Cieszę się, że tu ich nie ma. Wstrętne robale.
Przekażę im twoją opinię.
Patyk nas ocali! Wskakujcie! Naprzód, patyku!
O, czas na piosenkę! To dobrze, bo robiło się nudno. Muzyka może trochę uspokoić te napalone skarabeusze, więc jeśli ładnie zaśpiewacie, to może was nie zabiją. Jeśli nie, zostaniecie zdyskwalifikowani jak Duncan.
Bez szaleństw, bo to jest cudowny w końcu czas. Pożerać nie chcecie nas,
bo w nas jest głównie gaz. Nie, nie!
Gdy żuczek dziś się budzi,
swą parę znaleźć chce.
Ignorujcie ludzi
i bierzcie już do miłości się. Tak!
Na miłość czas, Dla skarabeuszy.
to już czas.
Na miłość czas,
To już czas.
Teraz zajęte są.
Na miłość czas.
To już czas.
Dla skarabeuszy. Ich sezon trwa.
To już czas.
Dla skarabeuszy.
Dla skarabeuszy! Nie, chwileczkę!
Nieźle! Start!
Poczekajcie!
Kto nie przeżyje i kto dziś wyleci? Dowiecie się po przerwie w totalnej porażce w trasie. Cza, cza, cza.
Szybciej! Naprzód, wielbłądzie! Szybciej!
To nie tak się rozmawia z wielbłądami! <clears throat> Ruchy, garbaty!
<laughs> Teraz lepiej.
Ciszej, nie krzyczcie tak! Staram się mu opowiedzieć bajkę! Księżniczka!
Jak ci leci tam w dole, Cody?
Au! Super! Dzięki, że au! Pytasz! Mam tylko nadzieję, au! Że nie zrobi dwójki!
Zamierzamy wygrać ten wyścig! Na razie!
Głowy w piach, frajerzy!
Zabawne komentarze z ust wybitnie inteligentnej kobiety? Jakież to intrygujące.
Nieźle, ale ja jestem z Duncanem.
Wielka szkoda, że zadajesz się z tym nieudacznikiem, który na ciebie nie zasługuje.
Wcale nie! Duncan jest zupełnie... Ty jesteś... Czy ten zdechlak nie może biec szybciej?
On jest dobry. Aż za dobry. Poważnie. O co mu chodzi? On po prostu jest taki... idealny. A! Widzisz już Nil Easy?
Nie, jeszcze nie! Musi być gdzieś tam!
Trzymajcie się! Zmieniamy trasę!
Hej, gdzie oni są? O nie! Nie rób tego! Tylko nie to!
O, rany!
Może byłoby uprzejmie wskazać drogę Amazonkom, ale znacie mój zespół. Nie stać nas na dobre maniery.
Hej! Nie widzę drugiej drużyny. Jesteśmy tu sami.
Czy ktoś wie, gdzie my jesteśmy?
<laughs> Na planecie Ziemia!
Zgubiliśmy się!
Yo! Zostaliśmy tak daleko w tyle, że nawet nie widać pozostałych, co?
Czy nie mijaliśmy już tego kaktusa jakieś 10 minut temu?
Tak! Cześć, kaktusku!
Słuchajcie, biegamy w kółko.
O nie!
Tam jest meta! Tak, na drugim brzegu.
To będzie wasze trzecie wyzwanie!
Co? Głośniej, Kolo!
Ostatnie wyzwanie!
Ach, czy ktokolwiek z was coś usłyszał?
Powiedziałem, czas na wasze ostatnie egipskie wyzwanie! Trzcinowe łodzie! Każda drużyna musi wypleść łódź z trzciny. Powinna być ona wystarczająco duża, żeby pomieścić was i waszą nagrodę z poprzedniego wyzwania, czyli tego włochatego śmierdziucha.
Hej! Chyba chodziło mu o kozę.
A, spoko. Ha. Dzięki!
Następnie użyjecie łodzi i tamtych wioseł, żeby przepłynąć bezpiecznie aż do linii mety. Pierwsza drużyna, której się to uda, śmignie do następnego etapu pierwszą klasą.
To jest super!
Co, że mamy przechlapane?
W mojej rodzinie wyplata się kosze od 4 pokoleń.
Tak!
Potrzebujemy mnóstwo trzciny.
Wszystko na nic. Daliśmy ciała, moi drodzy.
Z pierwszego miejsca na ostatnie. Rany! To przecież różdżka!
Ja tam się boję czarnej magii!
Ta konkretna różdżka służy do szukania wody.
Chris wspomniał, że każda nagroda ma swoje zalety. Ten patyk poprowadzi nas prosto do Nilu.
To rewelacja! Nigdy nie chcę.
Ja wiem lepiej, Courtney, posłuchaj.
Dziewczyny, może spytamy Ruby. Tam, to już niedaleko! No nie, to czysty przypadek, że wielbłąd właśnie teraz zmienił kierunek.
Pewnie szuka sobie miejsca, żeby umrzeć.
Spójrzcie tam!
To meta! Dziwne, spytałam, gdzie można dostać lemoniadę, ale chyba na jedno wychodzi. Powiedzieć jej, żeby szła szybciej? O.
Co? Trzcinowe łodzie?
Przykro mi, ale jesteście daleko w tyle. Nasza łódź jest już prawie gotowa, bo jestem mistrzynią w wyplataniu.
A poza tym masz w zespole Owena, szczęściara!
A ty masz Cody'ego! Przykro mi, Cody. Ja też chciałabym, żebyśmy byli w tej samej drużynie.
Ja chyba sobie zwrócę.
Ojej, wspaniała z was para, gołąbeczki!
Może zamienimy się drużynami?
Wariatka w zamian za specjalistkę od łodzi. Świetnie! Sierra, jesteś z nami. Easy, ty leć do chłopaków.
Co?
Jejku! Niesamowite!
Może to was nauczy, że warto mi jednak czasem zaufać.
<laughs> Musisz się bardziej wysilić, żeby zdobyć nasze zaufanie. Dużo bardziej.
Gdzie jest Chris? On na to nie pozwoli.
Przepraszam, czy ktoś mnie...
Dziś jest oficjalnie najpiękniejszy dzień w moim życiu, więc mam nadzieję, że pozwolisz na tę zamianę, ale na pewno podejmiesz właściwą decyzję, bo jesteś najmądrzejszym facetem na świecie.
I dlatego zgadzam się na to.
Dzięki, Chris.
Jak chcecie.
Tada!
Drużyna Amazonek rządzi!
Nie, fajnie!
Spokojnie, ciągle mamy szansę.
Al ma rację! Dzięki, Al!
<laughs> Nie przeszkadza mi, że nazywa mnie Al. To wcale nie... Tu jest trochę chłodno.
Szybko, jeszcze zdążymy!
Uplećcie łódź z trzciny i płyńcie do mety! Jala, jala, jala!
Słyszeliście? Jala, jala, jala!
Cody, szybciej!
Chodź, malutka, wejdź do łodzi! Może lepiej popchnę.
Cody! Izzy, powiedz Ruby, żeby wlazła do łodzi!
Zaraz, zaraz. Izzy jest już w naszej drużynie, a nie w waszej. Ani słowa.
Kurczę, ale czas! Trudno, poradzimy sobie. Chodźcie.
Ha! Lepiej było dostać patyk, co?
Ha, jeszcze lepiej jest mieć w drużynie Leszonę.
Na wodę!
To pływa! Czadzik!
To wszystko jest nie w porządku! Gdyby nie ta głupia zamiana, byłybyśmy już dawno po drugiej stronie rzeki!
Wygramy ten wyścig z honorem. Zaraz będziecie mieć równe szanse. Pogadaj z wielbłądem.
Tak, dobra.
Chodź, Haroldzie! Oj! Do wioseł!
Niedobrze. Chyba trochę zbyt łatwo im idzie to wiosłowanie. Więc... Czas na powtórkę piosenki! Zaraz, gdybyście skończyli piosenkę za pierwszym razem, nie byłoby problemu. Zik? Śpiewajcie! I lepiej się przyłóżcie!
Gadzie mój amigo, czego od nas chcesz?
Pozwól nam dopłynąć
i cało wyjść na brzeg.
Daj nam!
To krokodyle zbuje!
Pstryknijmy w nosy je, bo piżmak od dawna wiem, nie boi wrogów się.
Nie!
Płyniemy tam!
Płyńmy tam!
Gady nie uciekną!
Płyniemy tam! Choć niektórzy ciekną.
Płyniemy tam!
Sezon krokodyli! Płyniemy tam!
Kto zwycięży, to my.
Nieźle! Przeżyliście! A ponieważ wszystkim drużynom udało się przewieźć swoje nagrody, tym razem nie będzie eliminacji.
Zgubiłem nasz patyk.
<laughs> Kolo, masz przechlapane. Drużyno zwycięzców, byliście ostatni i po drodze zgubiliście waszą nagrodę. Zik? Więc pora na głosowanie. W waszej łazience znajdziecie 6 paszportów.
Chyba że Ezekiel je także rzucił krokodylom.
Już przepraszałem, ziomy!
Ostemplujcie paszport kolegi, którego chcecie wysłać do domu. Czaicie? Lindsay?
No pewnie, wszystko jasne.
Cza, cza, cza!
Mam tu wyniki waszego stemplowania. Ci, którzy zostają w grze, dostaną torebkę. Pychota! Kto z was ma dziś szczęście? Leszauna? Harold? Bridget? Lindsay? A ostatnią paczkę orzeszków otrzyma... DJ!
Co?
Masz 5 sekund, żeby to założyć, albo twój skok wstydu zamieni się w skok bólu. <laughs>
Jo, nie mogę w to uwierzyć! Co za zespół! Jesteście ziomy bandą zwykłych...
Nie mogłem się już tego doczekać!
Nigdzie się nie wybieram! To będzie moja gra, nie? Moja! Biedny frajer.
Drugi uczestnik też zrobi desant.
Zaraz! Co jest? Miałeś mnie podrzucić do domu!
Tak, ale chyba skłamałem, więc... Na razie! Miłego lądowania!
Straciliśmy Sierrę, a co tam, ale ciągle mam asa w rękawie. Szefowa fanklubu Cody'ego nie wie o mnie absolutnie nic. Nikt nie wie. I ja się postaram, żeby tak pozostało, bo w porównaniu ze mną Heather jest święta.
No nareszcie! Prawdziwy przeciwnik! Co będzie następnym celem naszej podróży? I czy Owen przestanie się bać latania? Dowiecie się tego już niedługo, w następnym odcinku Totalnej Porażki w Trasie!